Siemanko. Jest piąta rano. Dzisiaj jest wtorek. W dzień ma być straszny upał. Wyskoczyłem sobie tak na półtorej godziny porzucać. Na tą metę, gdzie ostatnio wyjeżdżałem same sumki. Zawsze tam jestem wieczorem. Więc postanowiłem dzisiaj spróbować z rana. Trochę zaspałem. Ale mam nadzieję, że dużo ludzi nie będzie, bo jest środek tygodnia. A przy okazji liczę też na to, że może będzie bolka widać, to porzucam, bo w tym roku jakoś jeszcze boleni nie połowiłem. No i co, zobaczymy. Nie ma żadnego wiatru. A tak wygląda Wisełka. Często tam na tej mojej miejscówce są jakieś niedobitki po imprezach wczorajszych. Ale dzisiaj chyba nikogo nie ma. Ładnie to wszystko wygląda. Ciekawe, czy jakieś bolki chodzą. Jest ryba. Ale nie wiem, co to jest. Okoń, okonek. <clears throat> Okonek, ładny, myślę na okoń w sumie. Nie poczułem nawet uderzenia. Tak jakby siadł na wobka. Lubię takie okonie. Garbusy. Już go odhaczamy. O, taki okoń. No myślę, że ma coś koło dwudziestu pięciu. I to, co mówiłem, łowienie na kamieniach jest zabójcze też dla woblerów, bo te stery wypadają. Dzisiaj kolejny mój woblerek sumowy. Ale na szczęście nie wypadł, tylko się poluzował, więc go podkleję. Jest ryba. Znowu siadła. O, kolejny garbus. Aj, spadł. Ale ładny, ładny, ładny garbus. <clears throat> Znowu uderzenie było bardzo lekkie. Nie poczułem w ogóle, że to ryba. <clears throat> E, I to już był ładny garbusek.
Jest. Teraz było uderzenie. Nie wiem, czy to okoń, czy może mały sandacz. I co to może być? Sumek. O! Te sumki naprawdę szaleją. O. Taki sumek. Tych sumów naprawdę ostatnio jest bardzo dużo. Znaczy może było ich wcześniej też bardzo dużo, ale nie wyjeżdżało tyle na wędkę. Nie wiem, czy to będzie widać ładnie, ale o, takiego sumka. Ładnie poszedł. No i dzisiaj taki krótki wypad. Coś tam się działo, dwa okonie były, a właściwie jeden okoń, drugi nie wyjechał. Takie już ładniejsze, no i mały sumek. Także na godzinę nawet warto przyjechać sobie nad Wisłę. Ja tak często robię przed pracą. I no czasem się jakaś niespodzianka przydarzy. No ostatnio wielkość ryb mnie poraża. Niestety. No ale cały czas trzeba próbować. Mam nadzieję, że, że w końcu ta setna wyprawa znowu się pojawi i znowu będzie jakiś konkret. Także co, pozdrawiam. Zapraszam do subskrybowania kanału. Eee, może ktoś może kliknąć łapkę w górę, jak mu się film podobał, albo filmy inne, bo już tych filmów trochę wrzuciłem. No i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Eee, no i ryby będą coraz większe. Także pozdrawiam i do zobaczenia nad wodą.